Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Farex i to jest kolejny odcineczek z serii Diamentowego Poradnika. Tym razem mamy Swaina. Swain to jest taka uniwersalna postać, że możemy nią grać na topie i na midzie, dowolnie jak nam pasuje. Ja postaram się zagrać nim na midzie. Pokażę wam, jak to mniej, mniej więcej wygląda. I generalnie możecie zostawić łapkę w górę teraz, w tej chwili <laughs> pod tym filmem. E, na pewno mi to bardzo pomoże. I zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ wtedy będziesz wiedział, e, kiedy pojawią się nowe poradniki, będziesz na bieżąco i tak dalej. I przy okazji zapraszam na mojego Facebooka, gdzie zazwyczaj e, wcześniej przed każdym odcinkiem daję informację, zapowiedź, e, że takie coś ma nastąpić. Tak więc serdecznie zapraszam. Jeśli chciałbyś, aby pokazał się czempion do jakiegoś czempi- <laughs> pokazał się poradnik do jakiegoś czempiona, którym lubisz grać, a nie ma go na kanale, to napisz w komentarzu, wezmę to na pewno pod uwagę. Jak będzie sporo głosów na tego czempiona, to postaram się nagrać w miarę szybko poradnik właśnie do niego. Dobra, nie przedłużając, mamy tutaj e, Master Yes najpierw dwadzieścia jeden dziewięć, które właśnie się pokazują na ekranie. Jeśli chodzi o runy, to w markach najlepiej jest używać hybrydowe Armor Penetration i Magic Penetration. Jeśli chodzi o seale, to mam do wyboru albo dziewięć razy Armor, albo dziewięć razy H P per level. Yy, I glify mamy do wyboru albo dziewięć razy e, resisty, albo dziewięć razy A P per level. Tak więc te dwie kwestie, seale i glify, mamy do wyboru w zależności od sytuacji, które runy będą nam bardziej pasowały. Oczywiście kwintesencję trzy razy A P. Tą kwestię mamy załatwioną. Standardowo build omówimy sobie już w rozgrywce, tak więc zapraszam. Mamy już grę, więc zaczynamy z zakupowaniem przedmiotów. Myślę, że najlepszym rozwiązaniem jest Doran, e, dwa poty i Trinket. Idziemy sobie na topa. Mówiłem, że chciałem zagrać na midzie Swainem, tylko że akurat nie udało mi się, gościu przede mną wziął mida. Tak więc muszę sobie grać na topie, ale to nie ma problemu, ponieważ Swain jest taką uniwersalną postacią, że może grać na topie i midzie, więc dla niego to nie ma problemu. I właśnie od tego zależą nasze summonery. Oczywiście bierzemy flasha i jeśli idziemy na topa, to teleport, a jeśli na mida, to e, ignite. Generalnie Swain, e, jeśli gramy nim na midzie, to zjada większość e, A P casterów, bo w ogóle A P postacie. Trochę gorzej ma z, e, z, myślę, że z Assassinem, chociaż nie, Assassinów też raczej powinien jeść. Tylko najgorzej ma z postaciami, które posiadają jakiegoś bursta, właśnie takie postacie kontrują Swaina i na nich powinniśmy uważać.
Jako skill pierwszy biorę E i będę go najpierw maksował. To jest bardzo przydatne, ponieważ oprócz tego, że zadaje spory damage, to zwiększa obrażenia zadawane przez Swaina. Na pierwszym poziomie jest to osiem procent, później chyba na, na, maksowa-, na bar, <laughs> na maksa, jeśli jest ten skill, to chyba z dwadzieścia procent, jeśli dobrze pamiętam. Później weźmiemy sobie Q i na trzecim levelu e, W. Ogólnie z Swainem się powinno grać tak, że już od pierwszego levela e, harasujemy z E. Jakiegoś laga złapałem chyba. Czyli po prostu staramy się przypuszować trochę. Oczywiście farmimy wszystkie miniony. Jeśli mamy na cooldownie, to od razu używamy. Tak powinniśmy sobie wyrobić e, dominację na linii. Taki poke e, powinien się zastosować tak mniej więcej do, do trzeciego levela, później e, już nie poke'ować, znaczy nie skupiać się za bardzo na harasowaniu przeciwnika ze skill, tylko bardziej na farmieniu, ponieważ wtedy przeciwnik zazwyczaj jest, e, no ma już jest trochę silniejszy niż na, niż na tych pierwszych levelach, tak więc może, może mieć jakieś drobne problemy. I wtedy jak od, od, od trzeciego, czwartego do szóstego levelu staramy się głównie farmić i dopiero na szóstym levelu możemy próbować all-ina. Oczywiście, oczywiście jeśli e, wiemy, że jesteśmy silniejsi, nie przegramy trade'a, bo jeśli jesteśmy słabsi, to staramy się bardziej farmić. Dobra, widzę, że ona mnie tu chce zapuszować pod turret. O, nie, myślałem. Tak więc powinienem też te miniony odpuszować, żeby nie stracić na turecie ich. Też jeśli gramy na topie, to musimy uważać na ganki, dlatego nie chcę też za bardzo puszować, bo oprócz flasha nie mam żadnego escape'u, co jest zresztą minusem Swaina. I dlaczego ważne jest taka, takie last hitowanie, ponieważ pa-, e, Swain ma taki pasyw, że po zabiciu e, miniona zyskujemy jakąś, jakiś tam e, procent many, czyli zabicie mamy dodatkową manę po prostu. Tak więc jeśli, e, szczególnie gdy spamujemy skillami, to jest bardzo przydatne. Wtedy nie, nie tracimy tak szybko many, gdybyśmy tak mieli normalnie na przykład. No właśnie, to jest to, o czym mówiłem. Wbiłem czwarty level, ona też. E, myślałem, że jestem dość... Znaczy, myślę, że jestem trochę silniejszy od niej, że dam radę się wybronić. Jednak zadała mi za dużo damage'a. Też, też myślę, że było przez Ignite'a, bo zadał mi Ignite sporo damage'a. Tak więc teraz za bardzo nie chcę się z nią bić, tylko przy farmie do szóstego levela. Mam nadzieję, że mnie jakoś nie zdejmuje, bo nie mam flasha. I to jest najgorsze. Jeszcze Rengar w dżungli, chociaż Rengar nie powinien mieć być dla mnie problemem, dopóki szóstki nie wbije.
Też możemy używać naszego Q do dobijania minionów, jeśli zmisujemy z autoataku. Taka przydatna ciekawostka według mnie. <clears throat> Myślę, że sobie jak wbiję ten szósty level, to cofnę i wtedy kupię item i będę próbował się z nią bić.
Enemy has been slain.
Taki jeszcze tip, jeśli gracie na topie, to jeśli macie wystarczająco golda, to kupcie sobie jednego pinka.
An enemy has been slain.
Jeśli gracie po tej stronie co ja, to stawcie go tutaj. Jeśli po przeciwnej stronie, czyli po tej co Riven jest, to w tym krzaku sobie postawcie pinka. To jest takie miejsce, gdzie e, jungler zazwyczaj e, nie sprawdzi, gdzie jest ciężko dostępny ten ward do zniszczenia, tak więc to jest bardzo opłacalne. Mimo wszystko. Mam sporo many, więc chcę coś spróbować. No. To nie było najlepszym pomysłem.
Has been slain.
Miałem nadzieję, że zabiję ją W, wtedy bym pewnie ją zabił. Niestety ona to dżuknęła i mnie zabiła z flashem. I trochę mi brakuje do tego, no nic. Myślę, że sobie kupię buty. Mogą być dość przydatne na Riven. Myślę, że mimo tego killa będę, był, będę w stanie się jeszcze z nią tradować. Więc jeszcze nie jest stracone wszystko. No jeszcze Drake'a zrobiliśmy, to jeszcze lepiej jest. O. Jestem ciekaw, czy on tak długo idzie, czy być może czeka na jakiś item, dlatego e, dłużej to zajęło przyjście z, na linię. Lepiej dla mnie, ponieważ mogę sobie spokojnie przyfarmić jeszcze, dopóki jej nie ma. A on właśnie schodzi na mida. Ale nie mam za bardzo jak im pomóc. Jeśli chodzi o build, to oczywiście zaczynamy rushować Rod of Ages.
Ally has been
Później naj, najprawdopodobniej będzie to Zonia. E, później buty, w zależności, jeśli dominujemy, to raczej powinniśmy kupować te sorceresy, jednak jeśli mamy jakieś problemy, jeśli w przeciwnej drużynie jest ktoś nafidowany, to lepiej jest wziąć sobie Merkury albo Tabi, w zależności od tego, e, jaka to jest postać, czy A P, czy A D.
slain. Enemy double kill.
Ja w tej grze być może złożę sobie tabi. To wszystko zależy od tego, jak ta Riven będzie, będzie się zachowywać. I generalnie jak macie coś podobnego na linii jak ja z tą Riven, to e, nie, nie rzucajcie W, żeby ją próbować łapać, tylko trzymajcie to W w razie jakby ona w was wbiła. Bo widzicie, nie trafiłem wtedy z W, mnie zabiła. A tak gdyby miał, to bym... To gdyby chciała mnie bić, to by e, zginęła po prostu. Mam niedługo flesza, więc e, czuję się dość bezpieczny. Chociaż... Chociaż Riven z, e, z Rengarem mogliby mnie zburstować, szczerze mówiąc. Swain bije niewyobrażalny damage, szczególnie na tych początkowych levelach. Tak więc e, musimy to wykorzystać jak najbardziej. E, bo nie możemy grać po prostu pasywnie, bo to jest strata, jakby tracenie potencjału tej postaci. Była to Lux, skończył mi się ward, więc e, też jeszcze Rengara dawno nie widziałem na mapie, więc jest zagrożenie, że może tu być, więc e, nie chcę jej puszować za bardzo. Tak coś czuję, że on, Rengar tu jest, ponieważ Riven zaczęła dziwnie grać. Więc nie chcę za bardzo grać teraz agresywnie, tylko wolę przez jakiś czas e, pograć pasywnie. Po prostu nie chcę ryzykować. Być może Rengar jest w buszu czy coś. Chociaż nie powinien być. Mamy ją. Nice. Rengara tu nie było, ale... A, no jednak był, ale był dość daleko. No wolałem nie ryzykować, ponieważ to nie byłoby warte. Dobra, sobie cofnę. Albo dobra, dopuszuję sobie tą falę. I cofnę sobie po yy, itemy do Rod of Ages. No i flashnął. Gdyby nie flashnął, to bym go pewnie porobił. Niestety. Nie jest za kolorowo teraz. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że Rengar we mnie skoczył. Szkoda.
Jestem ciekaw, czy Riven sobie dokupi coś do swojego zestawu. Jeśli złoży jakiś większy item, to mogę mieć problemy, ponieważ jeszcze nie, nie, nie składam armora. Wolę dokończyć sobie ten e, Roda, później dopiero będę Zonie próbował składać. Aha, no właśnie, ma pickaxe'a. Pickaxe może okazać się trochę problematyczny dla mnie. Ale nie sądzę, żeby Riven chciał we mnie wbijać, tak więc będę się starał ją trzymać na dystans. Myślę, że to powinno być ok, jeśli Rengar nie będzie jakoś kampił specjalnie tego topa. Akurat mam fajnie ułożony wave, bo mogę sobie to sfarmić. Albo i nie. Dobra, postawię sobie tutaj warda. Mam nadzieję, że Rengar nie przyjdzie ode mnie, do mnie e, od rzeki. Dobra, widzę, że Riven jest na midzie, więc e, puszczę sobie jak najszybciej tego topa, żeby straciła dużo minionów. Przy okazji dopuszuję sobie tureta. Chociaż e, mam T P, więc mogę im pomóc. Tak, tepuję. Zabiłem przynajmniej Morganę. Nice. O, mam problemy. Zostawili mnie. Nie rozumiem za bardzo, czemu mnie zostawili, przecież oni się byli samą Morganą. A tu zabiłem Riven. No nie wiem. Wow, teraz. Myślę, że Yasuo dość słabo zagrał. No ale nic, mamy Roda, więc e, to jest dość przydatny item dla nas. Myślę, że zostawię buty na później i złożę sobie przynajmniej ten item e, z armorem. Na pewno mi pomoże. Z tym, że teraz właśnie przeciwnicy robią Dragona, więc nie wiem, czy teraz Riven nie będzie wygrywała ze mną trade'ów. Też musimy pamiętać, że Riven ma Ignite i T P, więc na linii ona jest silniejsza, teoretycznie. Co ona ma? Hmm. Zobaczymy. Jest tyle dobrze, że ona na razie nie kupuje ee, Mawa. To by jej na pewno pomogło na linii. Chociaż z tego co widzę, ona woli roamować. Tak więc musimy utrzymywać linię puszowaną, żeby traciła jak najwięcej, jeśli ona schodzi.
Mam nadzieję, że to nie będzie Rengara w pobliżu. A ona sobie chyba jakąś dżunglę robiła.
Ally has been slain.
Chcę ją tak utrzymywać przyharasowaną e, na małej ilości H P, wtedy wiem, po prostu mam przewagę w razie ganka, ganku Rengara. Łatwiej mi było, by mi było zabić tą Riven, jeśli by się z nim wbiła. Ale on jest na przykład Dragona, więc za bardzo nie ma zagrożenia. Tak więc jestem bezpieczny.
An ally has been slain.
Chociaż bardziej się powinien martwić o swój team, ponieważ e, dostaję lekko.
Has been destroyed. Enemy
I zaczynamy coraz bardziej przegrywać. Riven sobie chyba cofnęła do bazy tym razem. Dokończę ten turret, bo też powinienem wrócić, bo nie mam za bardzo wizji, mam tylko na rzece, a to jest bardzo mało, szczerze mówiąc. Ponieważ Rengar to jest taka postać, że może mi z, te, z tego miejsca wyskoczyć. Dobra, to nie wiem, czy się powinien z nią bić, ale chcę zaryzykować, ponieważ i tak za bardzo nie mam nic do stracenia. Hm.
Your turret has been destroyed.
Ciekawe, czy jest Rengar w pobliżu. Brakuje jeszcze trochę golda na ten itemek.
Enemy rampage.
Generalnie, jeśli wasza gra by nie wyglądała w sposób, że was stąpują i by była mniej więcej wyrównana, to zależne od was, od, od stanu waszych itemów e, możecie grać jako frontline, bo Swain to jest taki A P, A P tank, więc e, jeśli mamy przynajmniej tego Rod of Ages i Zonię, to spokojnie możemy stać na początku e, drużyny. Oczywiście jeśli e, nie czujemy się tak pewnie, żeby stankować trochę damage'u, to stoimy z tyłu i gramy jako typowy A P caster. No ale Swain zazwyczaj jest taka postać, że jak mam tego Roda, to jest... Znaczy Roda to jest ee, dość tankowny, więc nie powinno być z tym problemu.
Chyba zginąłem.
Been slain.
Flash Ignite, jeszcze Lux. Nie powinienem tak overextendować, ale to był mój błąd. Nie ma sensu typować, ponieważ i tak by e, zniszczyli turret i mnie by zabili, więc wolę sobie zachować tego T P. Na wypadek, żeby pomóc drużynce na przykład. Spróbuję sobie zabić tego Rengara, o ile nie ucieknie. Też nie wiem, dobra, sobie poszedł, więc no trudno. Nie chcę za bardzo wchodzić do dżungli bez wardów, ponieważ mo-, może się to dla mnie skończyć tragicznie. Więc idę sobie na linię i sfarmić. Wreszcie go mam T P, więc... No ale co no, co zrobię z T P net jak mam, jeśli mój team ginie w sekundę?
Your team has destroyed
Puszczę jeszcze jednego wave'a i zgrupuję się na midzie. Być może uda mi się kogoś zabić. Ponieważ mimo, że mam jeden cztery, to mam dość e, spory damage mimo wszystko. Tym bardziej, że oni za bardzo resistów nie mają, tylko ta... Tylko, tylko, tylko Riven ma ten itemek. I to wszystko. Musimy próbować. Mamy tutaj szansę wygrać e, Dragona, ale to może być dość ciężkie. Dobra, ten Yasuo ginie co raz, więc nie wiem, czy możemy coś jeszcze zrobić w tej grze. Nie wiem, czy powinien tam iść, raczej nie. I też teraz możemy próbować, jeśli Lux nie ma.
An ally has been You have slain an enemy. Enemy is dominating.
Próbowałem zrobić co w moim, co w mojej mocy i tak myślę, że sporo i zadaję damage'u overall. Wystarczyło ich tutaj podobijać. Lux, znaczy Lucian zaczyna chyba tro, trollować, bo w ogóle się nie grupuje z nami. Niedługo mam Zonię i tak po Zonie bym raczej złożył sobie Sorceress albo obojętnie jakie buty, e, w zależności jakie by mi tam pasowały w danej chwili. Później byłby to e, Rabadon albo Void Staff. Później by można było złożyć sobie Reala. Real to jest bardzo dobry item, ponieważ e, dodatkowo slowuje przeciwników i daje nam sporo H P. Generalnie Abyssal nie jest też e, słabym ite-, itemem na Swaina. Tak więc można go próbować w niektórych team compach. O, niestety przeciwnicy się poddali, więc e, nie jest to za długa gra. Troszkę się zawiodłem. Szczerze mówiąc, to nie jest to, czego bym oczekiwał. No ale szczerze mówiąc, najważniejsze jest tutaj lane phase e, Swainem, ponieważ jeśli dobrze zagramy ten lane phase, to e, reszta gry powinna prze-, przebiegać płynnie. Generalnie to by wyglądało mniej więcej tak, że e, by się wyłapywało przeciwników, w dżungli najlepiej by się ich zabijało i tak by się puszowało po prostu. W ten sposób można by było skończyć grę. Ale niestety byliśmy akurat za bardzo do tyłu, żeby cokolwiek zrobić dobrego. Tak więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, komento-, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnych produkcji. Na razie.